Jest Piotr Kołaciński, trener Dekorglassu Działdowo. Gratulacje. Pierwsza runda tego sezonu to wasze zwycięstwo trzy do zera z zespołem Kolpinga Fraka Jarosław. Czy przyjechaliście tutaj ze świadomością, że to wy jesteście faworytami tego spotkania?
No myślę, że tak. E, Zajmowaliśmy drugie miejsce, czyli oczko wyżej niż, niż drużyna gospodarzy. Liczyliśmy na naszą wygraną, byli, graliśmy w swoim najmocniejszym składzie, także po gładkim zwycięstwie u siebie trzy do zera liczyliśmy na wygraną, ale zdawaliśmy sobie sprawę, że czeka nas bardzo trudne zadanie i to znalazło swoje potwierdzenie w dzisiejszym meczu.
Dwa punkty wywalczone przez Patryka Chojnowskiego. Chyba można śmiało nazwać go dzisiejszym bohaterem. Spodziewał się trener, że tak właśnie będzie?
No ja cały czas codziennie pracuję z Patrykiem i zawsze w niego wierzyłem, nawet gdy miał słabsze, słabsze dni. Jestem świadom tego i, i wiem bardzo dobrze, że, że drzemie w nim ogromny potencjał. Kwestia odpowiednio wykorzystania tego potencjału. Dzisiaj ten, ten jego dobra, dobra gra znalazła potwierdzenie w grze. Dwa punkty, zapewnił nam zwycięstwo, został bohaterem, no i wielkie, wielkie słowa i gratulacje należą się Patrykowi.
Czy tak dobrą grą Patryk Chojnowski ma szansę na zdobycie medalu, a może nawet złotego medalu w zbliżających się Mistrzostwach Polski Seniorów?
No głęboko w to wierzę. Jedziemy już w czwartek do, do, do Wałbrzycha, gdzie, gdzie rozpoczynają się Mistrzostwa Polski. Patryk nie będzie tam faworytem, może z racji tego, że zajmuje bardzo niskie miejsce w rankingu. Już w pierwszej grze ta, czeka go prawdziwa przeszkoda, bo trafia na numer jeden albo numer dwa rankingu krajowego. No cóż, te pierwsze gry są takie nieprzewidywalne, ciężko tutaj o, sprecyzować faworyta. Myślę, że gdy przejdzie pierwszą grę, szanse na, na osiągnięcie sukcesu, jakim jest medal Mistrzostw Polski, są bardzo wysokie.
W ubiegłym sezonie, właściwie przed ubiegłym sezonem, życzyliśmy Dekorglassowi do tego, tego, aby awansował do fazy play-off. Dzisiaj można chyba powiedzieć, że to jest już pewne. Czy dzisiaj życzyć Wam należy finału?
No tak sobie chcieliśmy życzyć przed sezonem. Takie były cele, cele składane przez naszego sponsora, pana Gabriela Chojaka. Chcieliśmy znaleźć się jakby oczko wyżej niż w poprzednim sezonie. W tamtym roku zdobyliśmy brązowy medal. Dzisiaj w tym sezonie aspirujemy do, do finału i, i idziemy w dobrym kierunku. Ale naprawdę czeka nas jeszcze bardzo wiele ciężkich pojedynków, które, na których trzeba przechylić szalę na naszą korzyść.